Szpital w Mielcu, choć jest szpitalem powiatowym, w zasadzie mógłby być spokojnie szpitalem wojewódzkim, bo jest szpitalem wysokospecjalistycznym i bardzo cieszę się z tego, że w ramach Krajowego Planu Odbudowy ten szpital uzyskał dotację, wygrał ją w konkursie w wysokości 44 miliony.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób.
W Mielcu mamy dzisiaj szczególną, ale i ważną wizytę związaną z ochroną zdrowia. Serdecznie w imieniu mieszkańców miasta Mielca witam panią minister zdrowia Izabelę Leszczynę, panią wiceminister, czyli podsekretarz stanu Katarzynę Kacperczyk. Wizyta dzisiejsza jest zorganizowana na zaproszenie starosty powiatowego Kazimierza Gacka i pana dyrektora szpitala powiatowego w Mielcu Pawła Poznana. Mówimy o tym, jak ma wyglądać ochrona zdrowia, o środkach wsparcia dla regionu, ale i dla tego konkretnie szpitala i o wyzwaniach, które stoją przed ochroną zdrowia. Bardzo proszę, chyba w tej chwili to pan starosta czy pan dyrektor, nie uzgodniliśmy tego wcześniej.
Ja mogę sobie pozwolić tylko podziękować za wsparcie organizacyjne, ogromną pomoc pani poseł Krystynie Skowrońskiej.
Chyba tak. Pan potem dopowie szczegóły.
Bardzo witam serdecznie panią minister, panią wiceminister.
Dzień dobry Państwu. To zaszczyt i przyjemność być dzisiaj tutaj na Podkarpaciu w Mielcu. Tym bardziej, że nasza wizyta to wizyta na zaproszenie pana starosty, pana dyrektora i oczywiście pani poseł Skowrońskiej. Szpital w Mielcu, choć jest szpitalem powiatowym, w zasadzie mógłby być spokojnie szpitalem wojewódzkim, bo jest szpitalem wysokospecjalistycznym i bardzo cieszę się z tego, że w ramach Krajowego Planu Odbudowy ten szpital uzyskał dotację, wygrał ją w konkursie w wysokości 44 miliony 400 tysięcy złotych. Mówię o konkursie onkologicznym. Wiemy wszyscy, że chirurgia onkologiczna w tym szpitalu, jak chirurgia w ogóle, stoi na bardzo wysokim poziomie. Wiemy też niestety, że choroby onkologiczne to choroby cywilizacyjne, na które choruje znaczna część naszej populacji i to, że tu w Mielcu pacjenci onkologiczni mogą znaleźć opiekę medyczną na najwyższym poziomie i że te bez mała 50 milionów złotych, bo starostwo dołożyło szpitalowi na VAT, który jest wkładem własnym, że to pozwoli, że ta onkologia będzie jeszcze lepsza, a pacjenci będą zaopiekowani jeszcze lepiej.
Szpital w Mielcu to jest szpital Solo 1, czyli szpitalny oddział leczenia onkologicznego na pierwszym poziomie, tym, który bardzo często dla pacjentów onkologicznych jest niezwykle ważny, bo to jest chirurgia onkologiczna. Bardzo dziękuję wszystkim pracownikom Mieleckiego Szpitala, pielęgniarkom, położnym, lekarzom, całemu personelowi medycznemu, ale też administracji. Dziękuję dyrekcji i starostwu za to, że doprowadziliście do tego, że to jest szpital, który może być dumą Mielca. Dziękuję w imieniu pacjentów, dziękuję w imieniu pacjentek, z którymi rozmawiałam na ginekologii i położnictwie. Trzymam kciuki za wasz oddział położniczy, za to, żeby porodów było coraz więcej i też dziękuję za to, że pacjentki mają tutaj opiekę znowu na świetnym poziomie. Oprócz empatii, życzliwości personelu medycznego, mają też zachowaną intymność, są możliwe porody rodzinne, można rodzić w obecności mamy, w obecności męża. To wszystko jest niezwykle ważne. Byliśmy też na oddziale pediatrycznym, rozmawialiśmy z panem dyrektorem o tym, że konieczne tutaj jest Centrum Zdrowia Psychicznego i że konieczna jest poradnia psychologiczna, psychiatryczna dla dzieci i młodzieży i oczywiście to są zadania, których podejmuję się jako minister zdrowia, żeby je zrealizować dla pacjentów i pacjentek Mielca, powiatu mieleckiego, ale także szerzej, bo wiem z rozmów z panem dyrektorem, że szpital cieszy się taką renomą, że przyjeżdżają tutaj pacjenci także spoza powiatu mieleckiego. Te 40, prawie 5 milionów z KPO to nie jest nasze ostatnie słowo. Będzie jeszcze konkurs kardiologiczny dla szpitali, także kierowany do szpitali powiatowych, więc trzymam kciuki, żeby Mielec w tym konkursie także wystartował. No i będąc tu w szpitalu oczywiście nie mogliśmy nie odwiedzić pogotowia ratunkowego, czyli naszych zespołów ratownictwa medycznego, któremu przekazaliśmy w ubiegłym roku i w tym w sumie prawie 8 milionów złotych, dzięki czemu mamy tutaj nowe karetki. Rozmawiałam z panem dyrektorem o tym, jak potrzebne są te trzyosobowe zespoły ratownictwa medycznego. Rozmawialiśmy z ratownikami o ich szkoleniach, o tych szkoleniach z samoobrony czy z umiejętności psychologicznych, deeskalacyjnych. Tak, uważam, że wizyta w Mielcu to był bardzo, bardzo dobry pomysł. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie, panie starosto, panie dyrektorze i pani poseł.
Pan dyrektor, pani minister.
No, może ile na całe Podkarpacie też.
Ja jako osoba odpowiedzialna za Krajowy Plan Odbudowy i za odblokowanie środków na ochronę zdrowia mam szczególną przyjemność, że skorzystać z tych środków mogą również, a może przede wszystkim szpitale powiatowe, ponieważ wiemy, że przez ostatnie lata bardzo dużo środków kierowane były do ośrodków wysokospecjalistycznych. Bardzo się cieszymy, że teraz te pieniądze, realne pieniądze z KPO będą trafiać jak najbliżej pacjentów. Dodam jeszcze, że szpital w Mielcu z tą dotacją ponad 44 miliony nie jest jedynym szpitalem w województwie podkarpackim, który uzyskał wsparcie z Krajowego Planu Odbudowy. Łącznie z dotychczas rozstrzygniętych konkursów z KPO do województwa podkarpackiego trafiło 327 milionów złotych. I tak jak powiedziała pani minister, to nie jest ostatnie słowo, ponieważ przed nami również bardzo duży konkurs na kardiologię i wsparcie leczenia i diagnostyki chorób układu krążenia, również środki dla szpitali powiatowych. I w najbliższym czasie będziemy kończyć nabór na cyfryzację szpitali, również z KPO. Szpital w Mielcu też o te środki będzie aplikował, więc mamy nadzieję, że również te środki poprawią i jakość leczenia pacjentów, ale też dostępność. Więc bardzo się cieszymy, że KPO zaczyna pracować i zaczyna realnie docierać do pacjentów, również w województwie podkarpackim.
Pan dyrektor?
Szanowni Państwo, ja chciałbym powiedzieć, dziękując za wizytę pani minister, obydwu paniom minister oraz pani poseł u nas w naszym szpitalu, że to, o czym rozmawialiśmy w czasie tej wizyty, to nie tylko bieżące wyzwania i te wszystkie elementy funkcjonowania naszego szpitala, ale być może szerzej nawet ochrony zdrowia, które są istotne dziś, ale rozmawialiśmy również o rozwoju naszego szpitala. Rozmawialiśmy o tym właśnie, że potrzebujemy nowe obszary działalności. Wyrazem tego jest wspomniane już przez panią minister Centrum Zdrowia Psychicznego, poradnia psychologiczno-terapeutyczna dla dzieci i młodzieży, którą chcielibyśmy utworzyć, ale również rozmawialiśmy o przyszłości rozwoju naszej części zabiegowej, bo nasz szpital, jak wiecie Państwo, ma wysoką specjalistykę w tej części zabiegowej i tu rozmawialiśmy również o tym, że wyzwaniem dla nas, ale mam nadzieję i że też jakąś zapowiedzią jest konieczność utworzenia sali hybrydowej. Liczę na to, że te środki finansowe, które będą się pojawiały, bo dzięki temu, że Krajowy Plan Odbudowy jest wreszcie uruchomiony i jest możliwy do pozyskiwania środków finansowych, to również w tym zakresie będziemy mogli aplikować. Faktycznie jest tak, że dzięki temu, że napisaliśmy wniosek, to w ramach Krajowej Sieci Onkologicznej udało nam się pozyskać te środki finansowe. One bardzo, bardzo pomogą. Doposażymy szpital w najnowocześniejszy, bardzo potrzebny sprzęt, ratujący Pacjentów w najtrudniejszych stanach zdrowia i życia, bo przecież wiemy, jak trudną sytuacją, jaką wielką traumą są choroby onkologiczne. Będziemy mogli nie tylko diagnozować pacjentów na najwyższym poziomie, ale leczyć ich również, co przełoży się na skuteczność naszych działań. Również jeżeli chodzi o kwestię cyberbezpieczeństwa, jesteśmy w przededniu właściwie złożenia wniosku, jesteśmy do tego przygotowani i liczymy na to, że on będzie na tyle dobrze przygotowany, że również w ramach tych działań konkursowych uda nam się pozyskać te pieniądze, a to z kolei bezpieczeństwo danych pacjentów, jakość, szybkość obsługi, ułatwienie tej obsługi dla personelu medycznego, więc to są również niezwykle istotne elementy, bo przecież dzisiaj bez cybernetyki, bez informatyki właściwie żadna jednostka nie może funkcjonować. Jestem przekonany, że to, że dzisiaj mogliśmy porozmawiać, będzie i nam pozwala na snucie i rozwijanie dalszych planów naszego szpitala, a też przekazaliśmy te informacje, które są istotne i myślę, że właśnie z takich miejsc jak Mielec, jak Szpital Mielecki, jak Podkarpacie, te sygnały płynące bezpośrednio do pani minister pozwolą im również na jak gdyby nową perspektywę i rozszerzenie tego zakresu, w którym się zajmują bardzo, bardzo skutecznie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za przybycie panią minister, pani poseł za organizację spotkania. Dziękuję serdecznie.
Jeszcze jedna informacja, zanim Państwo udzielimy głosu, żeby zadawać pytania. Wizyta pani minister na Podkarpaciu jest podzielona na dwie części. Jedna część to Mielec i szpitale powiatowe takie jak Mielec, takie najlepsze, albo co zrobić, żeby były najlepsze, oraz wizyta w Rzeszowie dotycząca szpitala uniwersyteckiego i spotkanie na Uniwersytecie Rzeszowskim w zakresie różnych planów dotyczących projektów, które będą realizowane. Rzeszowowi potrzebny jest szpital, czyli uniwersytetowi, ale również o onkologii na terenie województwa podkarpackiego. O tych wszystkich rzeczach będziemy mówić w drugiej części. Jeśli Państwo macie pytania, to w tej części, która dotyczy Mielca albo spraw, które, bo oddzielny briefing będzie w Rzeszowie związany między innymi ze szpitalem uniwersyteckim, z onkologią w tym wydaniu również szpitala w Brzozowie. Bardzo proszę.
Dzień dobry, panie minister, Przemysław Cynkiel, portal hejmielec.pl. Ja mam takie dwa pytania, jedno dotyczące szpitala, drugie pogotowia. Czy jest jakiś termin, możemy podać, w którym to wyczekiwane w Mielcu Centrum Zdrowia Psychicznego będzie mogło uruchomić, ruszyć? Bo z tego co rozumiemy, nie mamy finansowania w tym momencie. I drugie pytanie, czy rozmawiała Pani z dyrektorem pogotowia o takiej kwestii, której było głośno choćby pół roku temu, o braku zbyt małej liczbie zespołów ratownictwa medycznego na terenie miasta i powiatu mieleckiego i bardzo długim czasie oczekiwania lub sytuacjach, w których do zdarzeń medycznych wyjeżdżają druhowie OSP. Kiedy możemy liczyć na to, że postulowane przez mieleckie pogotowie zwiększenie liczby zespołów ratownictwa medycznego stanie się faktem? No bo to też są pieniądze.
Odpowiadając na drugie pytanie pana redaktora, czyli o zespoły ratownictwa medycznego i tutaj zwiększenie tej liczby, jestem umówiona z wojewodą na rozmowę na ten temat, bo pamiętajmy, że to wojewoda odpowiada za zabezpieczenie, za ratownictwo medyczne na terenie swojego województwa, ale jesteśmy umówieni na tę rozmowę. Zdecydowanie jest też tak, że ustawa o ratownictwie medycznym, którą niedawno przyjął parlament i jest już podpisana przez prezydenta, pozwala też na tworzenie tak zwanych trójek, czyli trzyosobowych zespołów złożonych z trzech ratowników, co ma wpływ na zwiększenie bezpieczeństwa ratowników i o co oni postulowali. No a od 1 lipca wiem, że tutaj w naszym mieleckim pogotowiu też będą jeździły motocykle. Więc z pewnością zadbamy o to, żeby to zabezpieczenie ratownictwa medycznego i wszystkich pacjentów było takie, jakiego oczekują mieszkańcy powiatu mieleckiego. Natomiast jeśli chodzi o powiatowe centra psychiczne, to jesteśmy w trakcie pilotażu, który nasi poprzednicy wymyślili w taki sposób, no, że był jakiś początek i coś w środku. Niestety nie wymyślono, jak to zakończyć i co zrobić i jak ma wyglądać proces przejścia z pilotażu do koszyka świadczeń gwarantowanych, żeby NFZ mógł finansować środowiskową psychiatrię, na której nam wszystkim zależy, bo ona jest najlepsza, jest blisko pacjenta, pozwala właściwie z ulicy wejść do punktu konsultacyjnego i otrzymać tę pomoc, niekoniecznie od razu od psychiatry. Czasami potrzebujemy pomocy od psychoterapeuty, od człowieka, który ma dla nas czas, ma odpowiednie kompetencje i będzie z nami rozmawiał. Więc te drugie pół roku bieżącego roku zaplanowaliśmy jako wychodzenie z pilotażu i przechodzenie tych centrów, które już są, do koszyka świadczeń. Natomiast tu w Mielcu to Centrum Zdrowia Psychicznego będzie mogło powstać od 1 stycznia 2026 roku, czyli mniej więcej za pół roku, ale rozmawiałam z dyrektorem i z panią ordynator oddziału pediatrycznego i będziemy rozmawiali, żeby wcześniej można było uruchomić to, o czym powiedział pan dyrektor, czyli taką poradnię psychologiczno-psychoterapeutyczną dla dzieci i młodzieży, bo to jest jakby zupełnie niezależne od Centrum Zdrowia Psychicznego. Czyli konkludując, Centrum Zdrowia Psychicznego za pół roku będzie mogło zacząć funkcjonować. Dyrektor ma już starać się o kadrę, natomiast zrobię wszystko, żeby wsparcie dla dzieci i młodzieży pojawiło się tutaj jak najszybciej. Czyli jeszcze w tym roku.
Jeśli nie ma więcej pytań,
To ja bym miał jeszcze jedno w takim razie.
jasne,
Jakie usługi, jeśli chodzi o chirurgię onkologiczną, jakie świadczenia będą dostępne w Mielcu, po które dzisiaj na przykład musimy jechać do Rzeszowa czy Brzozowa?
to dyrektor.
To ja. Jeśli chodzi o kwestię chirurgii onkologicznej, to zarówno na naszym oddziale urologii z onkologią, na naszym oddziale chirurgii ogólnej, czy na naszym oddziale neurochirurgii chcemy i ginekologii również chcemy rozwijać tą działalność. Dzięki temu, że będziemy mieli nowy sprzęt, to będziemy mogli zaproponować nowe techniki, chociażby chirurgię robotyczną, czego nie tylko na Podkarpaciu jest tylko taki jeden ośrodek, a liczymy na to, że w Mielcu będziemy kolejnym takim ośrodkiem. I to jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz to też taka, że doposażymy nasz oddział neurochirurgii, który pozwoli na bardzo precyzyjne zabiegi w przypadku schorzeń onkologicznych mózgu. Bo neuronawigacja to jest taki element, który pozwala operatorowi, chirurgowi na jak najmniejsze wchodzenie w ten zakres zdrowej tkanki, a w przypadku mózgu wiemy, że jest to niezwykle istotna sytuacja. I kolejny element to taki, że już rozpoczęliśmy z bardzo silnym ośrodkiem katowickim, z panem profesorem Stojko, współpracę na naszej ginekologii. Chcemy tutaj rozwijać również zabiegi onkologiczne, zarówno takie duże zabiegi onkologiczne, jak i nieco mniejsze. Temu przysłuży się również chirurgia robotyczna, ale też nowy sprzęt laparoskopowy, także te techniki będą również realizowane, na to liczymy w naszym szpitalu. Jak widać, ten zakres będzie naprawdę duży. Jeśli chodzi o robotykę, to kolejnym elementem jest również nasza chirurgia ogólna, bo tutaj te zabiegi też mogą być wykonywane.
A ja mogę dodać jedno zdanie, bo jeszcze nie omawialiśmy tego z dyrektorem, ale takim autorskim pomysłem pani minister Kacperczyk, który przyjęłam z taką dużą radością, jest to, żeby te szpitale, szczególnie te, które w ramach Krajowego Planu Odbudowy zakupiły czy zakupią właśnie roboty i będą chciały rozwijać tę operatywę robotyczną w zakresach takich jak urologia, ginekologia czy nowotwory jelita grubego, mogą liczyć lekarze, którzy będą chcieli się takiej chirurgii podjąć, będą mogli liczyć na wsparcie w szkoleniach z zakresu robotyki. Właśnie przygotowujemy taki projekt finansowany także ze środków unijnych, ale już nie z KPO, tylko z perspektywy finansowej obecnej, tak, żeby pacjenci byli bezpieczni, żeby mieli pewność, że jeśli lekarz przeprowadza operację za pomocą właśnie robota, że są bezpieczni i że ten lekarz ma umiejętności na najwyższym poziomie. Dziękuję bardzo.
To jest doskonała wiadomość, pani minister, naprawdę.
Dzięki.
Jeśli nie ma ze strony Państwa więcej pytań, my będziemy jeszcze dzisiaj w Rzeszowie, ale Raz jeszcze chcemy w Mielcu podziękować wszystkim pracownikom Szpitala Powiatowego w Mielcu, bo udało się w ten sposób zarządzać środkami, że szpital nie ma straty. Szpital jest na trzecim poziomie referencyjnym, wyzwań i planów mają bardzo dużo. Pani minister, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Pani wiceminister, która uczestniczy, my trzymamy kciuki. Ja jestem członkiem Komisji Finansów. Kiedyś udało się i Komisji Zdrowia. Z panią minister byłam w finansach. A kiedyś udało nam się zrobić algorytm równo pieniądze. Dzisiaj pani resort zdrowia przekazuje środki tam, gdzie są dobre projekty, efektywne i dobrze wydatkowane pieniądze. A zatem myślę, że pacjenci w Mielcu, ale i na całym Podkarpaciu mają wsparcie w resorcie zdrowia, bo tych tematów jest bardzo dużo. Pan dyrektor również jako radny wojewódzki się tymi rzeczami zdrowia zajmuje. Dziękuję bardzo.
Bardzo Państwu dziękujemy.
A ja na zakończenie pozwolę sobie podziękować
A, pan starosta. Starosta najważniejszy.
na końcu. <laughs> Pozwolę sobie podziękować pani minister, pani wiceminister, pani poseł, panu dyrektorowi za przygotowanie dzisiejszej wizyty. Jestem zbudowany tymi słowami pani minister o wspieraniu szpitala, ponieważ też i samorząd powiatu mieleckiego wspiera wszelkie działania inwestycyjne w szpitalu. To są naprawdę wymierne, spore pieniądze, które inwestujemy w naszą teraźniejszość, w nasze zdrowie i w naszą przyszłość, bo również zdrowie dzieci. Pani minister, dziękuję serdecznie za tą deklarację związaną z utworzeniem u nas, ze sfinansowaniem poradni psychologiczno-terapeutyczno-psychiatrycznej w zasadzie dla dzieci. Pan dyrektor już po prostu, można powiedzieć, jest przygotowany do tych działań, żeby to realizować. Jesteśmy również przygotowani na stworzenie Centrum Zdrowia Psychicznego i liczymy, że wreszcie od 1 stycznia będziemy je tu mieli. Mamy obecnie w Mielcu praktycznie jedną psychiatrię, panią psychiatrę, która jest na kontrakt Narodowego Funduszu Zdrowia. Jest to dla nas bardzo ważne i bardzo poważny problem, o który zabiegam od początku tej kadencji, ale myślę, że jak się uda to zrobić, będę bardzo wdzięczny. Zaproszę panią minister jeszcze raz serdecznie na otwarcie tego centrum.
Bardzo dziękuję panie.
Bardzo dziękuję za wizytę.
Dziękuję, panie starosto. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Państwu.
Dziękuję bardzo.
W portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.